Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Zaczynamy październikowe spółki ciekawe technicznie, czyli zestawienie, w którym szukam ciekawych spółek na najbliższe parę miesięcy, na najbliższy rok, a jednocześnie analizuję rynek, pokazując, co się może wydarzać w najbliższej przyszłości. Zaczynamy od indeksu WIG20, który znajduje się w dość charakterystycznym miejscu. Jeśli sobie oddalimy tą perspektywę, nawet do wykresu pięcioletniego, widzimy wsparcie, które już po raz czwarty jest testowane. To jest wsparcie na poziomie około 2000 punktów, na 2020. Więc widzimy, że to jest dosyć istotny poziom dla rynku. On się na chwilę obecną broni. Broni się, więc może to być wskazówka też potwierdzona tym, że niedawno ten poziom się obronił, że być może jest to istotne miejsce, w którym rynek postanowi zawrócić. Tego oczywiście nie wiemy, a faktem jest ostatnio wyprzedanie rynku. Tak więc ostatni okres widzimy od maja bardzo, bardzo kiepski, znajdujemy się blisko minimów z całego tego okresu. Jest to z pewnością negatywna koniunktura dla posiadaczy akcji. Oczywiście są akcje, które się zachowują lepiej, gorzej, natomiast cały rynek mocno traci. Patrzymy jeszcze na indeks WIG. Na indeksie WIG tutaj trzeba rozszerzyć perspektywę. Widzimy trend wzrostowy, który w pewnym momencie pewien negatywny sygnał dał. Widzimy najpierw to przebicie, później tutaj też jest potwierdzenie tego wybicia, więc można powiedzieć, że jest to bardzo negatywny prognostyk. Oczywiście zobaczymy, co będzie tutaj w długiej perspektywie grało. Na chwilę obecną jest sytuacja niepewna i samo dalsze trwanie trendu wzrostowego również jest pod znakiem zapytania. Jakie są moje oczekiwania? Ja oczywiście mam nadzieję, że te poziomy się utrzymają i szczerze mówiąc staram się i starałem się dokonywać zakupów. Jeśli chodzi o indeks, właśnie gdzieś tutaj w dołku zająłem pozycje opcyjne w kierunku wzrostów. Natomiast co do akcji, ciągle większość portfela, nie powiem już 100%, ale większość portfela mam zaangażowane jednak w akcje. Przechodzimy teraz do analizy spółek, które wybrałem w tym miesiącu. Jest ich tutaj 3, 6, 9, 10 spółek, więc ani mało, ani dużo. Oczywiście ciągle polecam spółki ciekawe technicznie, które posiadam w portfelu, więc w pewien sposób też za nimi głosuję moimi pieniędzmi, czy to realnymi, czy wirtualnymi. A to są spółki, które moim zdaniem w najbliższym czasie mogą również się fajnie zachować. Pierwsza spółka Benefit, to zwróćcie uwagę na niskie obroty, natomiast spółka w trendzie wzrostowym, widzimy tą linię trendu, o niej niedawno też pisałem.
I widzimy również wsparcie na poziomie 400 zł za jedną akcję, czyli jest to poziom okrągły, poziom, który powiedzmy, że tutaj i tutaj się obronił. No i w niedawnej przeszłości też mieliśmy obronę tego poziomu, czyli obserwujemy, czy rynek zejdzie poniżej i wtedy jest to bardzo negatywny sygnał i absolutnie nie trzymałbym tych akcji. Natomiast jeśli się odbije, możemy za jakiś czas powiedzieć, że to było kupno na fajnym wsparciu i może dać nam to fajny potencjał wzrostowy. Budimex, spółka budowlana, widzimy linię trendu wzrostowego, linia trendu została obroniona już kilkukrotnie, spółka jest trochę wyżej od linii trendu, co też powoduje, że relatywnie ona jest droższa, tak? Tak krótkoterminowo zejście do poziomu 180 zł, czyli o 10%, jeśli chodzi o cenę akcji, nie będzie niczym niezwykłym, tak? Będzie to całkiem normalne, tym bardziej, że widzimy wsparcie na poziomie 180 zł w postaci tego wierzchołka. Więc nie powinniśmy się dziwić, jeśli rynek tutaj zejdzie, to też czyni wejście w tą spółkę ryzykownym. Natomiast długoterminowo jak najbardziej ona jest w fajnym trendzie wzrostowym. Kolejna spółka Bytom, widzimy również trend wzrostowy w krótszym horyzoncie. Gdzieś tutaj też można narysować linię trendu. Spółka zaliczyła korektę i po tej korekcie możemy nawet narysować, bo to chyba się fajnie, fajnie gdzieś tutaj nam pokaże. Możemy tak to pokazać. Po tej korekcie rusza w górę, jest praktycznie niedługo, niedaleko do nowych szczytów. Więc bardzo dobry prognostyk. Spółka od maja wzrosła zdecydowanie. Myślę, że fajna okazja inwestycyjna. Kolejna spółka Kolian. W dłuższej perspektywie nie jest to aż tak idealny trend wzrostowy, natomiast patrzymy, że on trwa około roku, co też jest już dosyć istotnym okresem. Aktualnie rynek dotarł do dosyć istotnego wsparcia. Widzimy, że to wsparcie zostało uformowane o szczyty sprzed kilkunastu miesięcy, plus szczyt niedawny, plus niedawny dołek i dołek też sprzed paru dni. Także bardzo istotny poziom, mam nadzieję, że on się utrzyma. I tutaj podobnie bodajże do Benefitu, że utrzymanie tego poziomu może być bardzo dobrym prognostykiem na przyszłość. Spółka Duon, spółka, o której zawsze mówię, że żałuję, że jej nie kupiłem do pierwszego notowania portfela spółek ciekawych technicznie, ponieważ mielibyśmy na niej już ładne kilkadziesiąt procent, w szczytowym momencie około 100%. Natomiast nie ma co przesądzać. Mamy spółkę w trendzie wzrostowym. Ten trend wzrostowy napotkał ostatnio dosyć zasłużoną i dosyć znaczną korektę. Widzimy też podobieństwo do tej korekty, przynajmniej ja je widzę i tak to oceniam, tak, że rynek gdzieś tutaj się trochę za mocno naciągnął, utrzymanie tego tempa wzrostów było zbyt trudne, tak, zbyt mało racjonalne by było do fundamentów spółki, o których absolutnie zupełnie nie znam. Tutaj nie przesadzajmy, to jest po prostu moje odczucie jako technika.
I zejście do okrągłego poziomu 3 zł jest takim ostudzeniem tej sytuacji. Więc ja bym oczekiwał odbicia się od tego poziomu i dalszego ruchu wzrostowego w kierunku nowych szczytów powyżej 4 zł, tak? Trzeba by było w te rejony patrzeć. Spółka Elektroti, tam pewnie coś jest jeszcze po Elektroti, nieważne, dla mnie to nie ma praktycznie większego znaczenia. Widzimy trochę mniejszą płynność, ale spółka cały czas w trendzie wzrostowym. Patrząc na kanał trendowy, ona jest ani tania, ani droga, ponieważ znajduje się, no może nawet bardziej droga, ponieważ znajduje się zapewne gdzieś bliżej górnego ograniczenia tego kanału, więc może być to troszeczkę bardziej ryzykowne, natomiast ta tendencja jest pozytywna. Elemental, pewnie też coś tam dalej jest. Ja nie przywiązuję wielkiej wagi do nazw spółek i do tego, jak one wyglądają po pełnym rozwinięciu. Patrzę to, co mi podpowiada program i w dużej mierze to mi wystarcza. Widzimy linię trendu wzrostowego wyrysowaną w sposób ewidentnie słaby, tak? Złapałem parę dołków, natomiast gdyby ją pociągnąć dalej, ona przebiegałaby zupełnie inaczej. Natomiast pewna powtarzalna sekwencja: wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty i aktualnie jesteśmy w trakcie ruchu spadkowego. On jest trochę krótszy niż dotychczas przywykliśmy, co stawia go pod pewnym znakiem zapytania, tak? Czy będzie kontynuowany ruch wzrostowy, czy też będzie pogłębienie i spadek w okolice 4 zł. Patrząc na skalę, jest to około 10% ceny akcji, więc jeszcze duży potencjał spadkowy. No ale cały kierunek ruchu rynkowego jest wzrostowy, więc tutaj można mieć również pozytywne oczekiwania. Spółka Ełko to jest spółka, która w pewien sposób wybiła linię kanału, tak, wybiła górą, następnie potraktowała ją jako wsparcie i aktualnie znajduje się również na innym wsparciu, na wsparciu technicznym na około 45,90, jeśli chodzi o poziom cenowy. Równie dobrze można to nazwać poziomem 46 zł. Tu nie ma okrągłej wartości, ale widzimy jeden dołek, drugi dołek, trzeci dołek i teraz po raz czwarty spółka testuje ten poziom, więc od tego testu będzie również zależało, podobnie jak w przypadku Benefitu i Koliana bodajże, będzie sporo zależało. Po prostu przyglądajmy się tej sytuacji, być może okaże się tutaj coś ciekawego, jakaś fajna okazja inwestycyjna. W każdym razie ruch boczny z takim domniemaniem, że będzie to kontynuacja ruchu wzrostowego. Spółka Kernel, bodajże spółka ukraińska, więc z pewnymi problemami natury politycznej i tam niepewnościami, ale już od jakiegoś czasu widzimy w ruchu wzrostowym.
Praktycznie z poziomu 21 zł podwoiła swoją wartość w ciągu ostatniego roku i ciągle szybuje w górę, więc jeśli nie boimy się tego, że znajduje się w okolicach oporu, przynajmniej lokalnego, można ją traktować jako ciekawą inwestycję. I ostatnia spółka Mostalwar, czyli pewnie Mostostal Warszawa, również trend wzrostowy i on jest naprawdę duży. Widzimy z 4 zł do 16 całkiem niedawno, aktualnie do 12, czyli widzimy, że ten ostatni spadek to jest spadek rzędu 25%. Także całkiem, całkiem spory spadek jak na cenę akcji. I znak zapytania, tak? Czy to jest linia trendu, czy, przepraszam, linia wsparcia, czy to jest jakiś obszar wsparcia, ponieważ to wsparcie można rysować na kilka sposobów, nie da się go raczej narysować punktowo, tutaj trzeba zaznaczyć obszar wsparcia i też grać pod założenie, że to wsparcie się utrzyma. Oczywiście, czy ono się utrzyma, nie wiemy, ale mamy trend wzrostowy, mamy pewien poziom charakterystyczny, techniczny i sądzę, że to się utrzymać może. Tak więc przedstawiłem Wam parę spółek, 10 spółek, które myślę, że dadzą fajne, fajne rezultaty. Gdybym miał którąś z nich obstawiać, byłby to raczej Duon, z racji tego, że po prostu zachowuje się bardzo harmonicznie, czyli długi ruch wzrostowy, silna, ale zasłużona korekta i teraz znowuż mieliśmy ruch wzrostowy z poziomu złoty 70 do 3,90 praktycznie i zasłużony ruch spadkowy, ruch korekcyjny, więc jeśli ta sekwencja się powtórzy, to zobaczymy 5 zł. Oczywiście aż tak daleko nie wybiegamy w przyszłość, ale mamy okazję kupna tej spółki tanio, relatywnie tanio, więc gdybym miał wybrać jedną, aczkolwiek widzę wiele dobrych, to byłoby to pewnie spółka Duon. Wracając do indeksów, muszę powiedzieć, że krótkoterminowo faktycznie oczekuję tutaj ruchu wzrostowego gdzieś w okolice powiedzmy 250, bo jesteśmy nisko i przebicie poziomu 2000 punktów, jak się tam pokaże jedynka z dziewiątką na początku, to będzie bardzo, bardzo negatywny sygnał dla całego rynku. Również indeks WIG wtedy zejdzie poniżej 49 tysięcy, co będzie silnym sygnałem spadkowym, a przecież nie chcemy, żeby hossa się kończyła. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Wasze komentarze, czekam na ewentualne uwagi. Dajcie mi proszę znać, czy może coś poprawić, czy może jakieś spółki wrzucić. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, więc do usłyszenia następnym razem. Następnym razem, jak zwykle, kolejne spółki ciekawe technicznie. Do usłyszenia.